Dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam na przegląd półek do Dino. I mamy kwiatuszki, jakie mamy. Storczyk 44, hedera 10. Tu mamy goździki, paproć, rośliny zielone. Także takie ceny. Zamiokulkas, patrzcie, jaki ładny, świeżutki. Tu jest też kwiat cykas, jaki ładny. <clears throat> Takie liście zielone, paprotka jest. Też ładna, świeża. Tutaj chyba za 10 zł, nie? Te kwiatuszki. Ładne, kolorowe. Tu jakie śmieszne, patrzcie, to są chyba takie pianki. 8 zł kosztują. Możecie sobie zobaczyć skład. Niezdrowy skład. <laughs> Lubię czasami kupować te biszkopty z Dino. Aksamitne, faktycznie bardzo smaczne, mięciutkie. Paczka ma 250 gramów, kosztują 4,19. Serwetki fajne, lubię w takim kształcie serwetki. One kosztują 3 zł. I mamy różne, zobaczcie, tutaj baloniki, 3 zł takie serwetki. I mamy, zobaczcie, zestawy do kiszenia. Taki zestaw kosztuje 4 zł. Mamy kalarepę za 3 zł. Dawno nie jadłam kalarepy, a kiedyś mi smakowała. Tu mamy, słuchajcie, ziemniaki do smażenia i pieczenia. Idealne na placki ziemniaczane, frytki i Hasselback. <laughs> One kosztują 7 zł. I to jest opakowanie 1,5 kg. Zobaczcie, jakie mamy tutaj lody. Nui. Pewnie cena też dobra, nie? Zaraz zobaczymy, jaka jest cena Nui lody. Także te lody kosztują 6,29. Cóż my tu mamy? Zobaczcie, Kinga Sparklino. To jest jakiś napój gazowany czy niegazowany? Napój gazowany o smaku pomarańczowym z sokiem pomarańczowym. I on kosztuje ile? 6 razy litr kosztuje 35,34. Także tu jest akurat cena podana za sześciopak. Mamy jeszcze o smaku cytrynowym. Zobaczcie, jakie fajne klocki Lego Creator 8+. Miś Panda. A cena tych klocków to 150 zł. Ale jeszcze jest inny zestaw do wyboru.
A nie, to ten sam miś panda. Tu mamy, zobaczcie, taki samolot Dino. Samolot kosztuje 20 zł. Tutaj nie wiem, czy pokazywałam ten samochód, ciężarówkę Dino, też do zbudowania z klocków, 60 zł. Ogromny regał ze słodyczami od Der. Ciasteczka różne nowe. Tutaj zobaczcie jakiś smak. Ale fajnie wyglądają. To chyba z kremem orzechowym. 6 zł kosztują. Tu mamy takie 3,50. Podobne do Oreo. Albo takie wafelki za 7,50. Herbatka yerba mate. To jest chyba jakiś smak owoców tropikalnych za 26,50. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie. To jest taka torba, słuchajcie, 500 gramów. Krecik poleca ciasto piaskowe z kremem. Bez fosforanów, bez emulgatorów, 7,50. Tu jest jeszcze taka wersja o smaku czekoladowym. Tu zobaczcie, kopiec Shreka, ciasto takie dla dzieci. I on kosztuje, ten kopiec, 9 zł. Tu zobaczcie, jakiś fajny deser na zimno o smaku mango. Wygląda jak ser żółty. Dodaj wodę i jogurt naturalny. Ciekawa jestem, jak to smakuje. Cukier, żelatyna wieprzowa, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, maltodekstryna, suszony koncentrat mango w proszku, aromat, barwniki jakieś jeszcze, karoteny, a na to tutaj nie, norbiksyna. Może zawierać mleko, jaja, soję. No i powiem Wam, że to jest ten deser ma 195 gramów, kosztuje 5 zł. A mamy też proteinowe takie budynie o smaku truskawkowym, o smaku karmelu z solą. Budyń śmietankowy, waniliowy. One są po 2 zł. Proteinowe, jak ktoś używa takich produktów. A zobaczcie, w Dino jest Nizoral szampon do włosów z tendencją do łupieżu, ale szczerze powiedziawszy nie wiem, czym się różni ten od tego z apteki. Tam z apteki ma trochę inne opakowanie. Ten kosztuje 30. Szklaneczki takie wyższe do napojów. Dosyć cienkie szkło, 5 zł taka szklanka.
Tu mamy takie szklaneczki, kubeczki, to już są z grubszego szkła pod luminarka, 12 zł. Śmieszne ucho, ale czy wygodne? Nie wiem, nie powiedziałabym. Tu szklanka z takim podwójnym dnem, wyższa dosyć. Jej cena to, nie wiadomo, 15 zł, szklanka termiczna, 15. Tu jest taka koktajlowa szklanka na nóżce, 7 zł. Tu jest 460 ml. Karawka, zobaczcie jak ładna. Karawka kosztuje 10, 900 ml. Tu jakieś dla dzieci naczynia kolorowe, zobaczcie, miseczki, 10 zł. Szklaneczki też z dinozaurami za 5 zł. Zobaczcie, takie rzeczy też można dostać w Dino. Taśma dwustronna 5 zł, długość 30 metrów. Tu mamy karawki, zobaczcie, one są w różnych kolorach. Cena to 10 zł. I tu jeszcze są takie. Także tu jest taka jasna zieleń, tylko może w kamerze tak nie widać. Tutaj taki czerwono-pomarańczowy, no i tutaj turkusowy kolor. Tu mamy jeszcze szklaneczki, ale chyba te szklaneczki już sobie oglądaliśmy, wydaje mi się. One kosztują 230 ml i szklanka kosztuje 3 zł. Zobaczcie, jakie fajne mydełko w listkach. Zapach jaśminu. Milusie mydełko w listkach, 50 sztuk. Fajne, wygodne i skuteczne mydełko. Nie wiem, czy tutaj, poczekajcie, przeczytamy sobie. Mydełko do rąk w listkach, innowacyjny produkt w praktycznym opakowaniu, które idealnie zmieści się w plecaku dziecka, damskiej torebce czy kieszeni każdego z nas. Idealne i poręczne dla dzieci i dorosłych w szkole, biurze i podróży. Wyjątkowe mini opakowanie sprawdzi się w każdym miejscu. Ale ja jestem ciekawa, czy to się spłukuje, czy nie. Delikatnie zwilż dłonie pod bieżącą, a no widzicie, trzeba używać jednak wody. Wyjmij płatek, pod wpływem wody listek mydełka zacznie się pienić. No i fajne, powiem Wam, na podróż czy do szkoły. Faktycznie w szkołach bardzo często tego mydła brakuje, a jednak no ważne jest, żeby higienę rąk zachować. Tu jeszcze są, zobaczcie, zapach różany, zapach lawendy, sałatkowy miks z oliwkami czarnymi, mieszanka łuskanych ziaren z suszonymi warzywami, 5 zł. A ja, moi drodzy, już bardzo, bardzo Wam dziękuję. Serdecznie pozdrawiam, życzę przyjemnego dnia i widzimy się jutro. Do zobaczenia.